Joannę.
Witam serdecznie.
Joanna jest y, szefem szefów od szefów i jeszcze innych szefów też.
Tylko jednego działu póki co.
A, no to minus tych trzech szefów mniej więcej w takim razie.
Tak.
I porozmawiamy dzisiaj o tym, y, co jest fajnego w Food Townie, co tam możemy znaleźć, co wyszło, co wyszło trochę mniej i, i myślę, że może właśnie od tych, tych lepiej, najlepiej byłoby zacząć.
Zdecydowanie.
Tak, czyli, czyli jakby może, może od takich personalnych odczuć. Jakie są twoje takie mm, oczka w głowie, których strzeżysz, co ci się najbardziej podoba, gdzie na przykład najczęściej chodzisz, uczęszczasz na jedzonko?
Mhm. Wiesz, ja zajmuję się taką specyficzną trochę działką w Food Townie, ponieważ odpowiadam za eventy B dwa B, czyli w przeciwieństwie do większości moich kolegów z działu marketingu i z pozostałych działów, zajmuję się em, tym, żeby no, ściągać do nas biznes, mówiąc krótko, czyli em, dbam o to, żeby oprócz tego, że rozbrzmiewa u nas muzyka, że słychać ludzi, że ludzie się spotykają, jedzą, żeby również działo się u nas e, biznesowo e, i żeby trochę wypełnić tą lukę, która jest w ciągu dnia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak, moim zadaniem jest e, sprowadzenie jak największej ilości konferencji, eventów prywatnych i, i to, to jest moja, mój główny obszar działalności właśnie w Food Townie.
Jasne. I co, co było takim największym twoim osiągnięciem, jeżeli chodzi o tę działalność? No bo rozumiem, bo ja szczerze mówiąc często widuję właśnie, szczególnie w Gimlecie, jak ludzie wchodzą tak.
Mhm.
właśnie z tymi plakietkami. Ja niestety nigdy nie udało mi się ukraść żadnej, więc nie byłem w stanie zobaczyć, czy tam jest tak naprawdę.
Mhm. Pilnujemy, raczej, raczej staramy się liczyć gości, tak?
<laughs> Tak. Więc jest ochrona, gdybyście chcieli wpaść. <laughs>
<laughs> Tak, rzeczywiście. Odbywają się u nas wydarzenia tego typu. To jest, myślę, ciekawe, zaskakujące dla części osób, które kojarzą nas tylko z propozycjami wieczornymi, z gastronomią, że również można u nas zorganizować coś innego, można wynająć przestrzeń i możliwości, jak ją zagospodarować, jest naprawdę bardzo wiele, bo oprócz prostych rzeczy, właśnie konferencji, jakichś spotkań w mniejszych grupach, szczególnie właśnie w sali Gimlet, można zorganizować naprawdę, no nie chcę powiedzieć, że wszystkie wydarzenia, ale możliwości są przeogromne, bo cała przestrzeń, jaką dysponujemy, jest właściwie do zaaranżowania.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Szczególnie sprawdzają się takie formaty, powiedzmy, festiwalowe, bo przez to, że mamy tak dużo konceptów gastronomicznych, jeśli chcemy zrobić oczywiście większe wydarzenie, możemy te koncepty zaprosić do współpracy i to sprawia wtedy, że event ma taki charakter właśnie zbliżony, nastrój zbliżony jak na festiwal, że goście, goście mogą sobie krążyć pomiędzy poszczególnymi konceptami, próbować różnych rzeczy, oczywiście korzystać z oferty barowej, w międzyczasie podejść na scenę, zobaczyć, co tam się dzieje, jakie są atrakcje przewidziane na scenie i to wszystko w ramach zamkniętego eventu jesteśmy w stanie przygotować.
Mhm. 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 Jasne. I bo rozumiem, że ludzie po prostu się zgłaszają do ciebie i ty wybi- to jest jakaś selekcja, czy ty po prostu masz jakiś kontakt?
Nie, nie, nie.
Nie.
To jest czysto sprzedażowy, że tak powiem, proces.
Czysto sprzedażowe.
Tak, do, do mnie trafiają zapytania od najczęściej firm, korporacji, które chciałyby w jakiś sposób użyć naszej przestrzeni.
Mhm.
No i rozmawiamy. Zazwyczaj podstawowe pytania to ile osób, w jakiej dacie chcieliby u nas gościć i jak dane wydarzenie ma wyglądać. I wtedy ja proponuję, co możemy za, zaoferować, czy w ogóle jesteśmy w stanie, no bo też nie ukrywajmy, nie wszystkie rzeczy da się u nas zrobić, bo, bo miejsce jest specyficzne, ale to, to jak, jak każde miejsce, tak, no, no nie wszystko jesteśmy w stanie.
Mhm. Dokładnie.
Nie każdemu klientowi też ten, ta nasza formuła będzie odpowiadała, ale zdecydowanie jest bardzo wiele eventów, które, które możemy gościć i no, póki co cieszymy się dosyć dużym zainteresowaniem, więc super.
Mhm. A jeżeli chodzi o jakieś takie szczegóły, na przykład ile osób może tam wejść, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o catering i tak dalej, jakie ma, ma...
Mhm. Przede wszystkim bazujemy na sali Gimlet, czyli na tej naszej sali koncertowej. Ona ma dwieście dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, więc w zależności od ustawienia no, jesteśmy w stanie tam zmieścić nawet dwieście osób w koktajlach, w takich bardziej swobodnych e, sytuacjach.
Mhm.
Natomiast jeśli ktoś chciałby zrobić dużo większą imprezę na części Food Townu, właśnie na pozostałych salach, to myślę, że jesteśmy w stanie gościć nawet do dwóch tysięcy osób. Oczywiście to wymaga zamknięcia już całego food hallu, ale jak najbardziej jest to też możliwe. Mamy w naszej ofercie właściwie wszystko, czego gość eventowy potrzebuje. Zaczynając od cateringu, czy to naszego dedykowanego cateringu takiego eventowego, przygotowywanego pod szczególne wydarzenie, czy z wykorzystaniem tych konceptów gastronomicznych, to pełna oferta cateringowa, barowa oczywiście też, no tutaj Food Town wiadomo, barami stoi, że tak powiem, więc barowo jesteśmy w stanie też wszystko zapewnić.
Mhm.
Mamy bardzo dużo sprzętu, szczególnie na sali Gimlet, sprzętu mam na myśli audiowizualnego, więc cała oprawa koncertowa, muzyczna, oświetlenie, to wszystko też jesteśmy w stanie zapewnić.
Mhm.
Mamy tutaj no, dosyć dużą ekipę osób, które pracują na co dzień oczywiście w Food Townie, ale przy eventach też nas wspierają, czy to od gastronomii, czy od techniki.
Mhm.
Mamy super realizatorów, którzy zawsze chętnie we wszystkim pomagają. Zawsze jest nasza event managerka, która opiekuje się klientami, więc można powiedzieć, że takie mamy holistyczne podejście do organizacji eventów.
Mhm. Rozumiem. Czyli rozumiem, że te wszystkie takie paczki z giftami bezużytecznymi, które potem leżą w szafie na rok, to raczej po stronie ludzi, którzy organizują konferencje.
Najczęściej tak. Myślę, że jakby ktoś się uparł, to też pewnie chętnie byśmy w tym pomogli, ale rzeczywiście to jest już taki mniejszy element, który zazwyczaj jest po stronie gości indywidualnie.
Mhm. A czy zajmujesz się na przykład też takimi eventami, które są takie cykliczne w townie, na przykład jest Sylwester, czy jakieś takie od...
Nie, nie. Nie, nie, nie. To, to takimi rzeczami zajmuje się u nas dział marketingu i oni się skupiają na tych eventach wewnętrznych, dedykowanych e, dla gości z miasta, otwartych, bardziej dostępnych dla wszystkich. Natomiast ja skupiam się stricte na eventach biznesowych, komercyjnych, na wynajmie przestrzeni.
Hmm? Jaki to na przykład jest ten klient? To jest tacy, raczej to są tacy ludzie, którzy są na przykład z dziedziny informatyki, czy to są jakieś takie bardzo szerokie portfolio ludzi?
Mhm. Bardzo szerokie, to, to by była moja pierwsza odpowiedź, natomiast widzimy już pewną tendencję, które branże chętniej, a które mniej chętniej się...
Tak, no myślę, pytałem o tę Też, no bo chyba widziałem kilka razy właśnie.
Tak, i to jest zdecydowanie nasz taki kluczowy klient, bym powiedziała. Myślę, że może dlatego, że po prostu często goście są z młodszego pokolenia i też to są takie podmioty, które szukają trochę bardziej oryginalnych rozwiązań, myślę, że dla nich już sala konferencyjna, spotykają się też pewnie na tyle często, że te sale konferencyjne już mają opatrzone i, i nasza lokalizacja jest w jakiś sposób atrakcyjna, jest urozmaiceniem dla, mhm.
No tak.
dla ich gości. E, więc na pewno nasi, nasi klienci no, cenią sobie to, że jest to nietypowe miejsce e, z duszą historyczne, e, takie unikatowe na mapie również Warszawy.
Myślę, że też jest świeże, tak, że to też nie, nie mają tego poczucia, tak, że to jest kolejna taka sama, jak właśnie mówisz, sala konferencyjna, gdzie, gdzie jesteśmy w jakimś hotelu, wszystko jest takie sterylne i tak dalej, jest to taki bardziej industrialny klimat.
Jeszcze tak. <laughs> Mhm. To prawda, czasami to bywa też przeszkodą i tu na przykład mam na myśli branżę finansową, która no dla nich to jest zawsze problem, że jesteśmy tak trochę za bardzo między ludźmi, że, że można nas tam trochę podejrzeć, bo nasza sala, którą wynajmujemy na, na konferencje, na takie eventy dzienne, czyli sala Gimlet, ona jest w samym sercu Food Townu, więc rzeczywiście, żeby się do niej dostać, trzeba przejść przed, przez food hall, minąć gości indywidualnych, no nie każdemu to odpowiada, więc rzeczywiście no, trzeba brać to pod uwagę i no nie wszystko może się u nas realizować, wiadomo, ale myślę, że, że tych gości, którym to odpowiada, jest na tyle też dużo, że możemy być takim mocnym podmiotem na mapie eventowej Warszawy.
Tak. Mhm. Myślę, że tak, szczególnie, że tutaj też y, ludzie, jeżeli chodzi o takie nawet y, samoorganizowane eventy, jak to ludzie lubią nazywać, czyli życie po prostu i przychodzenie do różnych miejsc, y, to, to też, też, też widzę, że coraz, coraz więcej tych, tych takich mm, nawet przypadkowych osób, które tak z ulicy przychodzą do Food Townu, y, zaczyna tutaj się pojawiać i wydaje mi się właśnie, że to też jest w jakiś sposób siła tego miejsca, tak, że, że to nie jest y, powiedzmy w centrum, nie jest gdzieś tam powiedzmy w ścisłej, y, gdzieś tam na Nowym Świecie czy coś takiego, ale jednocześnie mam takie wrażenie, że przyciąga pewnego rodzaju, ym, pewnego rodzaju grupę osób, y, która ma bardzo y, otwartą głowę, takie mam wrażenie.
Mhm. To prawda, ale też jest to no, poniekąd moje zadanie, żeby tych ludzi przekonać do spojrzenia na to miejsce z drugiej strony, bo, bo że tu można przyjść, posłuchać dobrej muzyki, zjeść, to wszyscy wiedzą, to jest jakby pierwsze skojarzenie z nami, ale to, żeby to miejsce kojarzyło się jako miejsce spotkań, miejsce biznesowe, networkingowe, to już o to trochę musimy powalczyć i to jest właśnie między innymi moja rola, żeby, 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 no, żeby uświadamiać ludzi, żeby sprawiać, żeby to miejsce było kojarzone też biznesowo.
Mhm. Mhm. E, to może teraz porozmawiamy o Twoich planach, bo rozumiem, że y, przeszłe wspaniałe wszystkie realizacje są wspaniałe.
<laughs> Oczywiście.
E, jakie, jakie są plany na ten rok? Bo, bo wiadomo, że y, budujemy na tym, co mamy, plus jeszcze więcej, tak? To jaki masz plan?
Mhm.
Chcielibyśmy coraz więcej robić tych eventów w ciągu dnia, bo tak jak wspomniałam, mamy dużo mniej gości indywidualnych w ciągu dnia. Też sala Gimlet swoją działalność rozpoczyna wieczorami od osiemnastej, więc w ciągu dnia jest do dyspozycji i chcielibyśmy jak najwięcej gościć takich dziennych eventów, czy to śniadań, czy lunchy, to bardzo różnie bywa. Więc to na pewno jest pierwszy priorytet, właśnie wypromowanie przestrzeni pod tym kątem, bo też no, nasze takie codzienne wyzwanie to jest godzenie wynajmu tej sali z ofertą muzyczną, z tym, co na co dzień się dzieje, bo jak pewnie wiecie, na co dzień gramy muzykę otwartą dla gości z miasta, to są koncerty rozmaite, zachęcam tu do śledzenia naszego line-upu. I niestety ja trochę stoję w kolizji z tym, co się dzieje na sali muzycznie, bo każde moje wydarzenie sprzedane klientowi indywidualnemu wiąże się z koniecznością zamknięcia tego miejsca dla gości z miasta, co nie jest do końca pożądane, no bo wiadomo, to są nasi główni goście i bardzo zależy nam na tym, żeby, żeby wracali, żeby nie byli rozczarowani tym, że, że nagle mamy event. Więc to musimy trochę ważyć, kiedy, kiedy można salę wynająć, kiedy nie można i to jest coś, co trochę nam utrudnia organizację wydarzeń wieczornych.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, dzień, dzień jest do dyspozycji praktycznie każdego dnia, więc bardzo byśmy chcieli ściągnąć więcej wydarzeń właśnie w ciągu dnia.
Mhm. Rozumiem, czyli, ale nie macie taki problem, że na przykład y, krąży plotka, że Asia wyłącza głośniki czy coś takiego?
No nie, nie, nawet bym chyba nie umiała tego zrobić, szczerze mówiąc, bo ten sprzęt nasz cały jest tak skomplikowany i rozbudowany, że to tylko technik, realizator ma do tego dostęp.
Rozumiem. To jak można się z tą skontaktować, żeby na przykład zorganizować taki event?
Moje dane kontaktowe wszystkie są na stronie internetowej. Jakby jestem główną osobą, do której wpadają wszystkie zapytania tutaj w Food Townie.
Na, na stronie Norblina, tak? Czy Food Townu?
Na stronie Food Townu.
Food Town.
Natomiast jeśli ktoś chciałby się ze mną skontaktować i nie mógłby tego znaleźć, to myślę, że kontaktując się z działem eventów Fabryki Norblina również szybko znajdzie do mnie dojście, bo jesteśmy w stałym kontakcie właśnie z działem odpowiadającym za eventy w całej fabryce. Ja jestem związana tylko stricte z Food Townem, więc z częścią, ale no tak jak mówię, cały czas jesteśmy na łączach, więc na pewno nic nie zginie.
Nic nie zginie. Dobrze. No to w takim razie zapraszamy do Food Townu, zapraszamy na organizowanie eventów wszelkiego rodzaju, tak? To nie są tylko eventy, które muszą być luźne, mogą być także bardzo spięte, <laughs> jak rozumiem.
Mogą być, tak.
Tak, możemy, mamy tutaj dużą rozpiętość, jeżeli chodzi o spiętość, jak rozumiem.
To prawda, aczkolwiek miejsce, samo architektura, wystrój, no, nadaje pewien charakter wydarzeniom i jednak lepiej sprawdza się formuła luźniejsza, bardziej koktajlowa, swobodna.
Mhm, jasne. No to w takim razie wiecie, jak się skontaktować z Joanną, wiecie, jak tutaj do nas napisać. Dziękuję bardzo, że zgodziłaś się wpaść i cóż, widzimy się w następnym Food Townie.
Dzięki serdeczne.